Jeszcze jedna osoba. Jest to bardzo dobra pozycja. Pies na pewno nas nie dotknie. Ja teraz będę... Piesek cały czas chodzi przy lewej nodze tylko dlatego, że policjant ma po prawej stronie broń. Rękę na głowie. Przygotowuje pieska do posłuszeństwa. O, proszę bardzo, idzie. Zobaczcie, ten pies wygląda całkiem inaczej. Też nie odejdzie. I zabawa. Zobaczcie, teraz pies samoistnie ruszył w atak, bo pozorant zaatakował jego pana. A mądry pozorant teraz się schowa do samochodu. Ale dla takiego psa to nie jest wcale przeszkoda. I tam się dopiero dzieje teraz. Jazdy radiowozem. Oczywiście będzie to troszkę wolno, żeby pies sobie nóg nie połamał. Pierwszy leci pies. Bandyta znowu leży. Widzimy, pozorant już się przygotował. Piesek już też jest gotowy.
Staniesz, to on wtedy też się zatrzyma i nie będzie zawsze, wiesz? Macha ogonem, tak nie za bardzo zły jest, tylko się cieszy.
O, nie jest zły w ogóle.
Zabawa dla niego, się bawi.
Ale poszedł.
Widzimy tutaj oszczekiwanie psa, pozoranta, dlatego tylko, że pozorant nie wykonuje żadnych ruchów i pies nie atakuje go. Tylko pilnuje i oszczekuje. Teraz jest tak zwane konwojowanie. Przewodnik z psem konwojuje przestępcę i jest atak.